Złożeniem ślubowania ucznia pierwszej klasy Zespołu Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku na sztandar szkoły. Proszę wszystkich o powstanie. Będą dwa ślubowania, więc bardzo proszę, aby na obu być w pozycji stojącej.
Baczność. Delegacje klas pierwszych do ślubowania wystąp. Do ślubowania.
Uczniowie u góry też proszę, ślubujemy. My, uczniowie Zespołu Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku, uroczyście ślubujemy rzetelnie wywiązywać się ze swoich powinności uczniowskich, wzorować się na postawie moralnej i pracowitości patrona szkoły. Szanować powierzone mienie i pomnażać je własną pracą. Przestrzegać zasad kodeksu ucznia i regulaminu szkoły. Okazywać szacunek ludziom starszym i przełożonym. Godnie reprezentować dobre imię szkoły.
Po ślubowaniu. Delegacje klas pierwszych do szyku wstąp. Spocznij.
Szanowni Państwo, teraz delegacje klas o profilach mundurowych zostaną wyróżnione złożeniem ślubowania ucznia pierwszej klasy Zespołu Szkół Mechanicznych i Logistycznych na sztandar szkoły.
Baczność. Delegacje klas mundurowych do ślubowania wystąp. Do ślubowania. My, uczniowie klasy pierwszej o profilu wojskowym, morskim, strażackim, policyjnym i lotniczym w Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku uroczyście ślubujemy nieustannie pracować nad sobą, aby wyrosnąć na odpowiedzialnego i prawego Polaka. Realizować postanowienia statutu szkoły i kodeksu ucznia, okazywać należyty szacunek symbolom narodowym, sztandarowi szkoły oraz nauczycielom i pracownikom szkoły.
Unikać w swym postępowaniu wszelkich działań mogących zaszkodzić dobremu imieniu szkoły i godności ucznia, tworzyć nieskazitelną historię tej szkoły, aby stać się jej częścią i dumą. Dołożyć wszelkich starań, aby dobrze zachowywać się w moim środowisku i codziennym życiu, aby jak najlepiej wywiązywać się z uczniowskich obowiązków. Swoją prawością i poczuciem odpowiedzialności, rzetelnością w czynach i sądach, tolerancją oraz aktywną postawą dawać wyraz swego zaangażowania dla dobra całego społeczeństwa i demokratycznej ojczyzny przy jednoczesnym otwarciu na wartości kultur Europy i świata. Po ślubowaniu. Delegacje klas mundurowych do szyku marsz!
Szanowni Państwo, teraz nastąpi uroczyste pasowanie na ucznia klasy mundurowej o profilach wojskowym, morskim, strażackim i policyjnym i lotniczym. Proszę pozostać na miejscach siedzących, a podawane komendy będą dotyczyć tylko pasowanych uczniów, także proszę usiąść.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Ku chwale Ojczyzny. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Ku chwale Ojczyzny. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Ku chwale Ojczyzny. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Ku chwale Ojczyzny. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale Ojczyzny.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale Ojczyzny.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale Ojczyzny.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale Ojczyzny.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale ojczyzny.
Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej. Pasuję cię na kadeta klasy wojskowej.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję i dziękuję.
Kindly ask Captain Samuel Davis to assist Marine Profile students as they are taking their oaths.
Stój. W lewo, zwrot.
Do pasowania.
Ku chwale ojczyzny.
Po pasowaniu. Do szyku wstąp.
Prawo zwrot. Za mną marsz.
Uczniowie o profilu strażackim do pasowania wystąp.
O dokonanie pasowania klasy
Do pasowania.
Pasuję Was na kadetów klasy strażackiej.
Ku chwale ojczyzny. Ku chwale ojczyzny. Ku chwale ojczyzny. Ku chwale ojczyzny.
Po pasowaniu. Do szyku wstąp.
Prawo, zwrot. Za mną marsz.
Uczniowie o profilu policyjnym do pasowania wystąp.
Proszę pana młodszego inspektora Tomasza Majkowskiego, zastępcę komendanta miejskiego Policji w Słupsku.
Stój! Lewo zwrot!
Do pasowania.
Pasuję Was na uczniów klasy o profilu policyjnym.
Po pasowaniu. Do szyku wstąp.
Prawo zwrot! Za mną marsz!
Uczniowie o profilu lotniczym do pasowania wystąp.
Stój! W lewo, zwrot!
Do pasowania.
Pasuję Was na uczniów klasy o profilu lotniczym.
Po pasowaniu. Do szyku wstąpić.
W prawo, zwrot! Za mną marsz!
Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar Zespołu Szkół Mechanicznych i Logistycznych w Słupsku odprowadzić. Spocznij.
Proszę teraz wszystkich, żeby usiedli.